Moi drodzy, to niezwykły dzień. Również i dzisiaj w cień, kiedy mamy nowego diakona, również tu w Miliczu, księża biskupi razem z niektórymi duchownymi, którzy jeszcze pozostali, złożą kwiaty przed pomnikiem świętego Jana Pawła II. Alora i vescovi e sacerdoti quelli che sono rimasti i donano i fiori davanti la statua di San Giovanni Paolo II. Widzimy księdza biskupa Adama, który złożył te kwiaty w imieniu wszystkich. Eko. 18 rocznicę podejścia do domu ojca świętego Jana Pawła II, nasza wspólnota katolickiego kościoła narodowego, swobodny stok jako na tym południowym naszego kapłańskiego spotkania. tutaj pod tę figurę aby podziękować za nasze powołanie, za to, że uczyłeś nas kapłaństwa, za to, że uczyłeś nas człowieczeństwa i pragniemy powiedzieć i podkreślić, że nadal i na zawsze pozostaniesz naszym świętem. Szansa Emil, Emil z Białego stoku zapala świeca swoje dom Emil o A szczerze do Tandewa Dziś wyrzekłem imię swoją barkę pozostawiam na brzegu razem z tobą nowy zaczęł dziś mnie spojrzałeś Twoje usta Dziś wyrzekły me imię Swoją markę, Pozostawiam na drzewu Razem z Tobą za zaczął dziś Boga Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego Ojca i Syna i Ducha Świętego Wstąpi na Was, na tą miejscowość i na całą naszą ojczyznę. Ojcze Święty, prosimy Cię, wypraszaj nam pokój. Wypraszaj pokój w sercach wszystkich Polek i Polaków. Bądź dla nas ciągle tym, który prowadzi nas do Pana, do świętości. Dzień.